Czy wiedzieliście, że w Kioto możecie zjeść ognistą michę ramenu? Witam, tu Kubeł Zimnej Sake i zabieram Was na Fire Ramen. Menbaka Fire Ramen, do którego właśnie zmierzamy, znajduje się w cichej dzielnicy Kamigyo. Nie ma tutaj za wiele atrakcji turystycznych, dlatego jest też i pusto. Z najbliższych atrakcji jest tutaj Pałac Nijo, do którego zresztą wybieram się po Fire Ramenie, więc pojawi się on w którymś z następnych odcinków. A tymczasem jesteśmy już bardzo blisko knajpy z ramenem. Zastanawiałam się, kiedy tutaj przyjść, żeby nie było tłumów, bo strasznie nie lubię czekać w kolejkach i zdecydowałam się na porę lunchową, coś około trzynastej godziny. I jak widać, dobry wybór, bo kolejki nie ma. Wchodzimy. Zamawiam sobie Fire Ramen i do tego jeszcze jajeczka. Ramen kosztuje tysiąc trzysta pięćdziesiąt jenów, czyli po obecnym kursie jakieś czterdzieści złotych. Do ramenu możecie sobie jeszcze ileś rzeczy domówić dodatkowych, na przykład gyozę, karage, takie typowe rzeczy. Karage to smażony kurczak swoją drogą, liście nori, ale jest także zestaw deluxe za dwa tysiące czterysta jenów, taki już trochę trudniejszy do przejedzenia ze smażonym ryżem, gyozą i karage. Tutaj mamy menu z różnymi alkoholami, a także soczkiem, kolą, takimi sprawami. Do ramenu może być, ale ja się zadowolę wodą, kranówą. Cała kuchnia, jak widzicie, jest tuż przed naszymi oczami, więc będziemy mogli sobie obserwować cały proces przyrządzania ramenu. No ja jestem pod głębokim wrażeniem. Knajpa idzie z duchem czasu. Każdy klient ma osobny uchwyt do smartfona, żeby można było nagrać filmik pamiątkowy. I cyk, na Instagrama. Pan tutaj ładuje makaron do sitek, później spuści je wszystkie do wrzątku, żeby makaron się ugotował. Nie musicie się tutaj bać o swoje ciuchy, ponieważ panowie przygotowali jednorazowe papierowe fartuszki, co by bluzeczka się nie pobrudziła. Ramen nałożony, czas na kilka ostrzeżeń przed podpaleniem go. <gasps> Pan ma polski! Nie wierzę, ja słyszałam, że tutaj mają te ostrzeżenia w wielu językach, ale nie spodziewałam się, że będzie w naszym. No, szacun, kłaniam się. Czas na ostatnie przygotowania i jedziemy, ale słuchajcie, jestem taka podekscytowana tym wszystkim. Pan tutaj grzeje olej, a drugi pan ustawia wszystkim smartfony, żeby mieli idealne nagranie z Fire Ramenu. Jeszcze go tam nawet poprawiają. Dawaj, panie, ten ramen, bo tylko patrzę się na michę przed sobą i robię się coraz bardziej głodna.
No to jedziemy. Fire Ramen. Wow! Ojej, ale to wygląda. Wszyscy się tylko odwracają i mrużą oczy, ale uciekać nie można. Ja! Ty. Zrobiło się na chwilę tak jasno, że trudno było się patrzeć na ten ramen. Oklaski jak najbardziej zasłużone. No, w końcu można jeść. Nie można tylko dotykać miski, bo jest cała otłuszczona i jeszcze trochę gorąca. Ale panowie mają palce ze stali. I oto moje danie. Wygląda apetycznie, ale jeszcze lepiej pachnie taką skarmelizowaną cebulką. Dostałam do tego jeszcze całe korytko przypraw, ale spróbuję najpierw bez niczego. O, moje jajeczka na pół miękko też wyglądają fajnie. No to co, itadakimasu? A, jednak nie, bo pan nie pozwala nikomu zjeść, dopóki nie zrobi im głupkowatego zdjęcia, to znaczy w pałeczki każe im wziąć ramen, otworzyć buzię i spojrzeć się w górę. Efekt gwarantowany, wygląda się bardzo głupkowato. A ja przez ostatnie kilka minut miałam na sobie takie coś. Panowie jak się dowiedzieli, że chcę nagrywać z perspektywy pierwszej osoby, to wyciągnęli spod lady i mi dali. Ja tu sobie spokojnie jadłam ramen, rozmawiając z panem, gdzie idę po Fire Ramenie. Mówię, że Pałac Nijo, za kilka dni do Kitano Tenmangu. On mówi, no, że spoko, ale znam inne fajne miejsca i dał mi broszurkę własnego autorstwa z interesującymi miejscami w Kioto. Nawet zaczął mi rysować na mapie, gdzie mam iść. Potem mi nawet powiedział, którymi autobusami mam jechać. No to zjadłam ramen i co wam o nim powiem? Ja go bardzo uważnie smakowałam, bo czytałam, że po prostu to nic specjalnego i chciałam sprawdzić, czy faktycznie tak jest. I powiem wam, że tak chyba nie jest, przynajmniej moim zdaniem. Smakował bardzo fajnie, ta jednak skarmelizowana cebulka dawała mu taki specyficzny smak, oryginalny. Ja polecam. Więc wiecie, jeżeli macie szansę odwiedzić Kioto, to zapraszam was serdecznie do Menbaka Fire Ramen. To nie jest filmik sponsorowany, ja naprawdę polecam. A tak na koniec, słuchajcie, zajrzyjmy do tej broszurki zrobionej przez pana od Fire Ramenu. Robiona jest z założeniem, które jest mojemu sercu bliskie, żeby pokazywać ludziom te miejsca mniej znane, mniej zatłoczone, a jednak bardzo warte uwagi. Na pierwszy ogień idzie chram, czyli świątynia shintoistyczna Imamiya, w której modlą się kobiety, które chcą wyjść za mąż za bogatych facetów. Jest na to słowo po japońsku, jest to Tamanokoshi. Na drugim miejscu chram Ichihime, w którym czczone są wyłącznie boginie i w ten sposób ten chram stał się taką ostoją kobiet i amulety tam sprzedawane chronią właśnie szczególnie kobiety i kupują je nawet faceci dla e, dziewczyn lub kobiet, które są im bliskie.
Następnie mamy chram Kawaii, który zobaczycie w jednym z kolejnych filmików. Są tam sprzedawane tabliczki do życzeń Ema, które mają kształt twarzy i rysuje się na nich taką twarz, jaką chciałoby się mieć. Dalej mamy Kotoin, taką zieloną ostoję, w której można sobie siedzieć, kontemplować i cieszyć się smakiem matchy. I na koniec jeszcze Ryuin, który ma takie okna wychodzące na zieleń. Na pewno świetne zdjęcia stamtąd wychodzą. Wszystkich miejsc z tej broszurki Wam nie pokażę, żeby dowiedzieć się o wszystkich świątyniach i chramach, które pan z Fire Ramenu poleca, musicie sami udać się do jego knajpy i poprosić o e, tą książeczkę. Oczywiście po zamówieniu michy ramen. A skąd ja Wam to wszystko pokazuję? No cóż, jestem już w Pałacu Nijo, który pojawi się w którymś z kolejnych odcinków, także serdecznie zapraszam, szczególnie że pokazuję go nie tylko za dnia, ale także w nocy podczas magicznych sakurowych iluminacji. Do zobaczenia! Dziękuję, że oglądaliście ten filmik do końca. Pa, pa!